Co wcześniej wyszło.
Tak, zrobiło się ciemno, zrobiło się fajnie.
Kopanie się skończyło, ale dzień mógłby się dla nas nie kończyć.
Mógłbym tu kopać parę lat nawet, w ciemnościach, gdyby wychodziły takie rzeczy.
I życzmy sobie dalej takich znalezisk i takich imprez.
<laughs> Dziękuję wam, chłopaki. No, super zabawa.
Możemy sobie pogratulować. <laughs>
Sponsorem programu był producent żelu Dezaftan na afty, pleśniawki i drobne urazy w jamie ustnej. Dezaftan.